Siemanko, witam, Wąski z Kiwi Auto Centrum. Z tej strony mówię do Ciebie z warsztatu samochodowego, a jak ogólnie i dobrze znanym tematem w naszym pięknym kraju jest fakt, iż mechanicy to złodzieje, oszuści, naciągacze, wymieniacze, ludzie bez wiedzy i tak dalej, i tak dalej. W dzisiejszym odcinku chciałbym poruszyć temat niejako opinii, jaka krąży w naszym kraju na temat mechaników, skąd biorą się takie opinie, ale też chciałbym Tobie pokazać, jak funkcjonuje warsztat i na czym opieramy się, aby te opinie zniknęły już na zawsze z naszego motoryzacyjno-mechanicznego świata. Zapraszam Cię. Temat, który chciałbym dzisiaj poruszyć, dotyczy praktycznie każdej branży na rynku usług. Jeżeli wykonujesz jakiekolwiek usługi dla klientów, to zawsze znajdą się takowi klienci, którzy nazwą Cię oszustem, naciągnąłeś ich, na pewno nic nie zrobiłeś, a wziąłeś niesamowitą kwotę, ale to temat rzeka. Jeżeli chodzi o życie warsztatowe, to takie zdanie o mechanikach panuje już zawsze i tutaj też jako użytkownik kiedyś warsztatów samochodowych i ich klient zgadzam się, bo trafiłem w swojej ścieżce życiowej na takowe warsztaty, które były nieuczciwe. Jak później się okazało, robili coś, o czym nie mieli pojęcia, ale za wszelką cenę chcieli to wykonać, żeby tylko zarobić parę złotych na tym samochodzie. I stąd też obecnie, kiedy jestem pracownikiem warsztatu samochodowego Kiwi Auto Centrum, widzę od drugiej strony, jak klienci podchodzą do usług mechanika i jak warsztat samochodowy z zewnątrz zazwyczaj jest odbierany poprzez pocztę pantoflową i te wielkie opowieści, jak to ktoś gdzieś trafił, jak go naciągnęli, nic nie wymienili. Ludzie już z tyłu głowy mają, że praktycznie każdy pewnie mechanik robi to samo, bo w większości rzeczy w samochodzie, które są wymieniane dla zwykłego Kowalskiego, nie są w stanie do sprawdzenia.
O panie, kto to panu tak spierdolił?
I tutaj najważniejszym aspektem prowadzenia warsztatu jest to, żeby klient po pierwsze czuł się z Twoimi usługami komfortowo, a ma się do tego na przykład to, żeby miał wyłożone czarne na białym, co w jego aucie zostało wymienione, żeby klient mógł zobaczyć, tak jak w przypadku na przykład naszego warsztatu, gdzie jest poczekalnia, klient, jeżeli chce oczywiście, czeka na samochód przy wymianie hamulców w serwisie olejowym, może patrzeć sobie cały czas przez szybkę wystawową, to jest jego komfort i widzi, że ten olej jest wymieniany, że te hamulce są wymieniane na nowe, że wszystko jest czyszczone według procedur, tak jak powinno mieć. A druga sprawa, w większości warsztatów, nie wiem czy przyszło to może z zachodu, ale wprowadzana jest takowa usługa jako przesyłanie klientowi materiałów wideo podczas diagnostyki jego pojazdu, kiedy nie ma go w warsztacie. I to też jest bardzo komfortowe. Najczęstszą przyczyną takich właśnie specjalistów, tatków,
Być koty, bo dzisiaj jestem zdenerwowany, kurwa.
A ostatnio
Bo ty mnie, kurwa, ty...
nie obrażając oczywiście wszystkich warsztatów, bo wiadomo, każdy orze jak może, jak to mówią, Ale duża niewiedza, brak dobrej diagnostyki, no i oczywiście brak sprzętu, tudzież w tych czasach oczywiście podstawa to brak komputera diagnostycznego, który często, gęsto w sytuacjach diagnozy Waszych usterek w samochodach wykłada wszystko kawa na ławę i można spokojnie dojść do problemu i zniwelować go w 100%. Takowe warsztaty próbują walczyć na tym rynku, jak na każdej płaszczyźnie, o każdego klienta, często nie fair wobec innych warsztatów, ale też wobec klientów. Dlatego stety, niestety, na tych czasach, w tych latach, chcąc otworzyć warsztat samochodowy, musisz liczyć się z dużymi kosztami, które związane są z usprzętowieniem tego warsztatu, z wyposażeniem, z odpowiednimi narzędziami, chociażby jeżeli jesteś nastawiony na wymianę rozrządów w samochodach, musisz mieć na miejscu przynajmniej większość podstawowych blokad do rozrządów, żeby nie było później cyrków, że coś blokujemy na śrubokręt, kurczę, jakoś sobie poradzę z inną blokadą, z innego rozrządu. No to tak nie działa. Stąd teraz płynnie możemy przeskoczyć do drugiego tematu, jaki na pewno irytuje wielu klientów i użytkowników warsztatów samochodowych, a mianowicie stawki za roboczą godzinę w takowych warsztatach, ponieważ tak jak nakreślam, odpowiednie wyposażenie, odpowiednie szkolenia na wielu płaszczyznach motoryzacyjnych, w wielu systemach, które cały czas są rozwijane w tych nowych samochodach, które Wy jako użytkownicy posiadacie i chcecie naprawiać, generują koszty dla warsztatu i to jest jednak nieuniknione, ale też rekompensują to tym, że warsztat po wielu takich szkoleniach i po wyposażeniu odpowiednim może obsługiwać coraz większą rzeszę klientów z ich coraz nowszymi samochodami, albo coraz i trudniejszymi problemami do naprawy. Najcięższym tematem, patrząc z roli pracownika, obsługi klienta takiego warsztatu, jest to, że klienci, z całym szacunkiem, bo też jestem klientem czasami warsztatu samochodowego i byłem klientem warsztatu samochodowego, ale w dzisiejszych czasach klienci mają coraz wyższy standard, chcą coraz lepszej obsługi, chcą, żeby warsztaty obsługiwały ich na poziomie serwisów autoryzowanych, czyli ciepła poczekalnia, kawka, najlepiej, żeby kosztorysy dostawali telefonicznie, żeby nie musieli wychodzić z domu. Po naszych klientach tutaj w okolicy często widzimy, że coraz większy popyt jest na usługę door to door, czyli ktoś dzwoni, umawia samochód, chciałby, żebyśmy przyjechali odebrać ten samochód od niego spod domu, później po całym montażu i naprawie odstawili mu samochód do domu i rozliczyli się na miejscu, lub też oczywiście, żeby poczekał tutaj sobie na miejscu przez naprawę, na przykład wymianę hamulców, czyli około te półtorej godzinki, poobserwował samochód, napił się kawy. A też druga sprawa, coraz więcej klientów wymaga od warsztatów na przykład samochodu zastępczego. Meritum sprawy to często gęsto wymagania klienta, ale też ten film nie ma na celu tłumaczenia warsztatu, ponieważ i nam również zdarzają się problemy, kiedy przyjmujemy samochód z myślą, że damy radę, bo mieliśmy nieraz już taki problem i został on rozwiązany.
A każdy samochód i każda usterka poniekąd jest różna od poprzednika, dlatego często, gęsto mechanik po prostu może się zadławić. I tutaj najważniejszym aspektem w takim problemie warsztatów mechanicznych to czasami spuścić, schować ego do kieszeni i powiedzieć klientowi: pardon, no niestety nie jesteśmy w stanie wykonać tego problemu i najlepiej, żeby polecić klientowi kogoś sprawdzonego w 100%, kto na pewno poradzi sobie z tą usterką i wtedy i klient jest zadowolony, bo został polecony do innego warsztatu, który na pewno mu pomoże i wy wychodzicie z twarzą jako ci, którzy nie oszukują, nie kombinują, że na pewno dadzą radę, a później wszelkimi środkami, wszelkimi możliwymi sposobami próbują na chwilę załatać dany problem. Dobra, przejdźmy teraz sobie po krótkiej dyskusji do drugiego zagadnienia, jakie chciałem poruszyć na tym odcinku, czyli to, w jaki sposób my obsługujemy klientów, jak wygląda proces przyjęcia samochodu poprzez naprawę, kontakt z klientem w trakcie diagnostyki, po wydanie całego samochodu i mam nadzieję, że to, w jaki sposób pokażę też czy innym warsztatom, które zaczynają, albo czy innym warsztatom, które chcą wprowadzić jakieś usprawnienia w swoich usługach, co możecie zmienić u siebie, co też procentuje według klientów, którzy są naszymi klientami i po opiniach widzę, że ten system po prostu działa. Zaczynamy. Kiedy klient na przykład umówi się u nas telefonicznie na wizytę lub też naprawę swojego samochodu, bądź też przyjdzie osobiście i na taką naprawę się umówi, przyjeżdża w ten dzień umówiony swoim samochodem. Pierwszym etapem, który robimy u nas w Kiwi Auto Centrum, to oczywiście przyjęcie samochodu, sporządzenie protokołu przyjęcia pojazdu, czyli robimy sobie zazwyczaj 4 zdjęcia samochodu, żeby klient oddając auto i żebyśmy my wiedzieli, jakim samochodem klient przyjechał, jeśli chodzi o uszkodzenia, czy są pęknięte szybki, czy są jakieś zadrapania na karoserii. Drugi etap to sprawdzenie, czy klient przyjechał z jakimiś kontrolkami, o których nie mamy pojęcia, żeby później nie było, że robimy na przykład tylko hamulce lub serwis olejowy, a panu świeci się check engine. Ten etap w przyjęciu klienta na warsztat naszym zdaniem jest etapem kluczowym i podstawowym z tego względu, że już tutaj jest największy przesiew tych problemów, które zaczynają się po wydaniu samochodu. Klient wie i ma czarno na białe, jak zostawił samochód i odbierając go widzi, że wszystko jest w takim stanie jak w dzień pierwszy. To tylko 5 minut z Waszego czasu. My obsługujemy program motowarsztat24.pl, z którym pracujemy już 1,5 roku. To nie jest żadna reklama, to nie jest żadna reklama podprogowa, po prostu chcemy Wam pokazać, że istnieją systemy takie czy inne, dostępne już dla Was od dłuższego czasu, które pomagają Wam scentralizować całą dokumentację, macie wszystko na komputerze, klient dostaje wszystko później wydrukowane czarne na białym, bo coraz więcej klientów wymaga tych protokołów, które są poniekąd kluczowe w sprzedaży pojazdu, bo później nabywca następny ma całą historię samochodu i jego serwisowania, jak w przypadku na przykład serwisów autoryzowanych. Kiedy przyjęliśmy już samochód na warsztat, klient odjechał bądź też czeka tutaj na miejscu, jeżeli części oczywiście zamówione mamy wcześniej do tego, co będziemy naprawiać, ale jeżeli sytuacja jest taka, że klient przyjeżdża najpierw na diagnostykę jakiegoś problemu, ponieważ sam nie jest w stanie stwierdzić, co jest powodem stukania w samochodzie, złej pracy silnika i tak dalej, my przyjmując samochód robimy najpierw pełną diagnostykę. Mamy takie założenie, że zawsze, nawet jeżeli ktoś przyjeżdża na serwis olejowy, czy wymianę wahaczy, czy po prostu naprawę oświetlenia, robimy diagnostykę ogólną, czyli sprawdzamy klientowi od razu kluczowo zawieszenie, stan hamulców przód, tył, sprawdzamy komputerem samochód, czy nie ma jakichś problemów, które mogą go zaskoczyć w niedługim czasie. Takowe wszystkie informacje wprowadzamy do protokole w zaleceniach, które klient otrzymuje razem z rachunkiem na koniec zlecenia. Po diagnostyce na przykładzie BMW X3, który ma problem z kontrolką ABS-u, sprawdzamy takowy samochód pod względem czujników, diagnostyka komputerowa wychodzi nam powiedzmy do wymiany czujnik ABS, więc ja w tym momencie sporządzam kosztorys, który klient dostaje SMS-em bądź też mailem. To pozwala nam na to system, który używamy już od 1,5 roku, czyli Motowarsztat 24. Klient po zaakceptowaniu kosztorysu widzi, ile kosztują części, dzwoni do mnie lub potwierdza to SMS-owo, że zgadza się na takowe. Ja wtedy zamawiam wszystko i robimy wszystko zgodnie z planem. Że kosztorysy są bardzo ważne, bo klient, dostając taki kosztorys, widzi wszystko, ile kosztują części, ile wstępnie będzie kosztowała usługa, bo oczywiście nie możemy przed rozpoczęciem pracy wywnioskować w 100%, jaki będzie koszt roboty. Możemy zrobić małe widełki, ale klient wtedy widzi wszystko na papierze, kontaktuje się z Tobą lub też akceptuje kosztorys mailowo, wiesz wtedy, że działasz. Jedna i druga strona jest na czysto dogadana i nie ma żadnych niedomówień. A z tych niedomówień właśnie w przypadku braku takiej komunikacji z klientem biorą się te wszystkie opinie o tym, że jesteśmy krętaczami, wymieniaczami, złodziejami, oszustami i co tylko najgorsze. A teraz podsumowując, Jezu, jak piździ się YouTube'a zachciało robić w taką pogodę. Najważniejsze to nie pajać się robotami, o których nie mamy pojęcia, nigdy ich nie robiliśmy. Klient wtedy śpi spokojniej, bo może trafić do innego specjalisty, który na pewno mu pomoże, a roboty w naszym fachu jest tyle, że choćby 1000 mechaników w jednym warsztacie, to nigdy wszystkiego nie przerobisz.
Traktuj swoich klientów tak, jak Ty chciałbyś być traktowany, jeżeli chodzi o usługodawcę. I pamiętaj, wszystko czarne na białym, papiery, dokumentacja, protokoły, kosztorysy. To brzmi strasznie, ale strasznie pomaga i wyklarowuje tą komunikację między warsztatem a klientem. I najważniejsze, co najbardziej powoduje te złe opinie o nas wszystkich mechanikach, to ego. Chowamy je do kieszeni. Mówiłem już o tym, ale nigdy nie mierz siły na zamiary i pamiętaj, bądź szczery z klientem. Jeżeli nie potrafisz czegoś zrobić, co dał Ci w zleceniu, po prostu go o tym poinformuj, porozmawiaj szczerze, spróbuj polecić mu kogoś innego, bo najważniejsze w tej całej drodze jest zawsze klient, a dzięki zadowolonemu klientowi tych następnych klientów będzie u Ciebie jeszcze lepiej, a ta zła opinia na temat wszystkich warsztatów powoli zacznie się zacierać. Dla klientów mały apel, pamiętajcie, wraz ze wzrostem standardów, jakie wymagacie od warsztatów, rośnie też roboczo godzina. I najważniejsza sprawa, drodzy klienci, pamiętajcie, korzystajcie z usług warsztatów, które zapewniają Wam takowe kosztorysy, zapewniają Wam rachunek na koniec usługi, bo rachunek i pokwitowanie, czy też faktura to Wasza gwarancja na usługi danego warsztatu. Możecie wtedy polemizować, możecie wtedy dochodzić swoich praw, jeżeli jakaś naprawa lub wymiana nie spełniła Waszych oczekiwań. Unikajcie warsztatów, które nie zapewniają Wam żadnego pokwitowania, bo zostajecie później z niczym, a właśnie przez takie warsztaty na ten moment cała reszta mechaniki w Polsce i warsztatów samochodowych cierpi na tych opiniach, na takich, a nie innych. Wąski z tej strony, nagadałem się dzisiaj, mam nadzieję, że komuś pomogłem. W link w opisie do programu, który używamy my, możecie zobaczyć sobie, skorzystać z 30-dniowej wersji darmowej, pełnej, gdzie możecie zobaczyć wszystkie moduły, jakie są obsługiwane przez ten program. Może takowy system pomoże usprawnić pracę Waszego warsztatu, a na pewno nie spędzi Wam snu z powiek i pozbędziecie się wielu problemów i niedogodnień z tytułu braku takiego papieru. Trzymajcie się.